Cześć, witajcie. Dzisiaj jedziemy się przejechać MZ-tą. Ściągnąłem kask, mam kominiarkę ubraną, bo mam już kamerę zamontowaną na kasku. Także bierzemy etkę. Już przyjechałem, tutaj jestem na Czankowskiej. Pojedziemy przez Jabłonowo i przez Nową Wieś z powrotem do Ujścia. Po drodze rzucimy sobie okiem na pola, jak tam wszystko rośnie. I wracamy do domu. Przejechane na razie mam 90 kilometrów. Także co, wy sobie oglądajcie piękne krajobrazy tutaj z Wielkopolski, Ujścia i okolic. A ja zakładam kaski i lecimy. To co, jedziemy, nie? Palimy bestię i w drogę. Jedziemy. Światła. I pełna moc, jak to mówią.
Tutaj w zeszłym roku mieliśmy buraki, a teraz jest zasiana kukurydza, już wschodzi. Kukurydza już ładnie wschodzi. Tutaj mamy tą kukurydzę i tutaj po drugiej stronie, no zresztą możemy wjechać. Buraki już też wschodzą. Widać, że wschodzą już. Dalej nie będę jechał, bo szkoda, cały motor mi się okurzy. Jęczmień już się kłosi i to festę. Wszystko ładnie rośnie.
Kurczę, to człowiek musi się naubierać i naprzebierać. I tak, moi drodzy, Etka pięknie chodzi. No nie mam tutaj... No dobra, mam jedno małe zastrzeżenie, zaraz o nim powiem. Ściągnę tylko tą kamerę z tego kasku. No ogólnie jeśli chodzi o jazdę, no to pięknie, no co mam wam powiedzieć. Super pogoda. Tak tylko się na chwilę przejechałem, bo muszę na poobiedzie do pracy lecieć, ale myślę, że przy weekendzie gdzieś tam się dalej przejadę. Zobaczcie tutaj tak na gorąco, jak to wszystko jest obrzygane olejem, jak wszędzie z niej leci. I teraz tak, moi drodzy, zmieniłem położenie dyszy w gaźniku ze środkowej na drugą od góry i widzę, że jest lepiej, mniej kopci. Muszę oczywiście po tej przejażdżce oczywiście muszę sprawdzić świecę. Wiem, że przykładowo no tutaj troszeczkę no jest, tutaj z tej rury wydechowej zawsze będzie troszeczkę tutaj upaćkane, trzeba po prostu tutaj to wszystko dopracować. No i jedyna rzecz, która no mi się nie podoba, to coś dzwoni tutaj, coś tam dzwoni, nie wiem czy to co dokładnie, ale coś tam na pewno będzie trzeba tutaj ten górę na pewno będzie trzeba zrzucić i zobaczyć, bo coś mi tam dzwoni i przy każdej zmianie biegów wy na pewno też to słyszycie i na pewno też to wyłapiecie i to mi dzwoni. Miałem na początku problem przykładowo z wysprzęglaniem, tak jak stałem przykładowo, to nie mogłem zrobić na luz, cały czas coś mi trzymało i też tam wiele osób pisało, że to trzeba robić podczas jazdy i w ogóle, a co się okazało, tutaj to było przykręcone i nie wysprzęglałem do końca, dlatego bieg trzymał. Teraz już po prostu to przekręciłem i tutaj też widzicie przykładowo, to mi rysowało tutaj, no to też moja niewiedza, tak? Moja niewiedza, a druga sprawa, że tutaj ta klamka też jest do wymiany, no bo tutaj ten dół jest wyłamany, jeszcze bym musiał to zrobić, tak? Tarcza jest poprawiona, przetoczona i jeszcze troszeczkę popiskuję, bo przedtem jak tutaj Krzyśkowi ktoś ją przetoczył, to po prostu były straszne wżery, tak? I tak, tarcza została tutaj ładnie zabielona, a klocki, bo troszeczkę były tam już wżery na tych klockach, przejechałem po prostu delikatnie na papierze ściernym, żeby wyrównać powierzchnię.
I to tyle z takich rzeczy. Także no jedyna, co tu mnie wkurza, no to to dzwonienie, tak? Coś tam z tym tłokiem, no coś tam będzie nie halo, ale... A poza tym, no to fajnie, tak? No co mam więcej tutaj się rozgadywać? No każdy wie, jaka jest ETZ-ka. Jeden lubi ETZ-kę, drugi lubi coś przykładowo japońskiego. Na razie przykładowo ETZ-ka, chociaż nie mogę powiedzieć, bo po tym kursie na prawo jazdy jeździłem Yamahą MT-07 i pierwsze przejażdżki, jak jeździłem MZ-ą, to kurczę, mówię, jaka ona słaba, tak? Ale już powoli, jak to można powiedzieć, dochodzę do siebie, tak? Bo to jednak jest, no jest przepaść niesamowita. Ustawię gdzieś tutaj kamerę i nagram jeszcze jakieś ujęcie tutaj i wracamy z powrotem. No i dobra, moi drodzy, lecimy z powrotem. Także kukurydza już ładnie tutaj wzeszła i buraczki już też są na wierzchu. Jedziemy z powrotem do domu. Dyn, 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 dyn. Czyż to nie jest piękny widok? Dobra, jedziemy na obiad. Światła są.
Tutaj ten staw też niedawno wyczyścili. Teraz fajnie, ładnie jest, tylko jeszcze ziemia jest do rozgarnięcia. Nic, tylko jeździć teraz. Tylko mówię, wkurza mnie, że coś tam dzwoni. Coś tam jest nie do końca dobrze. Trzeba będzie się temu przyjrzeć.
Pojedziemy za nim. Przez Nową Wieś. Tutaj jest rzepak pana Adama. Tutaj też, ale tutaj nie wiem, co tutaj jest, ale tutaj mają rzepak. I tam się też łączy z naszym polem. Tam jest też dosyć duży kawałek na Nowej Wsi. Teraz jedziemy przez Nową Wieś i tam do ujścia.
Już mamy pierwszą stówę na boku. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że to dzwoni ta przepustnica w tym gaźniku. Tak mi się wydaje. A ten rzepak tutaj to Szymona jest. Szymona Rzepaczysko. Lecimy na ujście. Muszę trochę więcej hamować tym przednim hamulcem, bo jeszcze trochę tarcz popiskuje. Teraz tak, w tamtym kierunku byśmy lecieli na Poznań, a tutaj na dół jedziemy na ujście. O, zobacz, jak się spieszy.
I jesteśmy w domu. Zaraz zobaczymy, jak wygląda świeca. I tyle z pierwszej, można powiedzieć, jazdy. Trochę tutaj mi żygnęła. No, nie chciałbym, żeby tak było. Zaraz wam tutaj wrzucę zdjęcia, jak wyglądała świeca. Wydaje mi się, że jeszcze troszeczkę jest za duża mieszanka, ale myślę, że też nie ma co za bardzo jej tutaj ubogacać. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Mam na razie przejechane 108 km. Także pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.